Dzięki Jezu, dzięki Jezu, dzięki Ci, że kochasz mnie. Dzięki Jezu, dzięki Jezu, dzięki Ci, o dzięki Ci, że kochasz mnie.
Pragnę bardzo serdecznie podziękować Fundacji Świętego Kiliana w Skierbieszowie na ręce całego zarządu w imieniu sióstr, dzieci. Składam serdeczne podziękowanie za wsparcie naszej misji, za wsparcie Domu Dziecka w Limuru, Domu Świętego Antoniego i w przyszłości budowy szkoły dla młodzieży z ubogich rodzin. Dziękujemy i pamiętamy o Was w modlitwie. Niech Bóg Wam błogosławi. Bóg zapłać!